A tu się robi jeszcze? Ej, gnojo mały. Kombinujesz jak się da. To jest, tak? To jest. No, to się ubieraj. To się ubiera.
No. Pamiętasz się? Właśnie to też się zna. Tak. Ja była Tak. Do pana. Kaś to. Idź mała. Trzymaj mały tutaj. Chodź. Idziemy. Chodź tu. Ruszać nie umiesz? Chodź. Ruszać nie umiesz? Chodź. Chodź, ja ci też pokażę. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Krysia, chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź. Dawaj, jedziesz. Chodź. Chodź, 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 chodź. Nie uciekaj. Mała.
Tata, wracaj.
Pancerz przeciwnika zniszczony. Armata gotowa, ale celowniki nie działają.
Ręka, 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 ręka.
Kolejne zwycięstwo na naszym koncie.
Cześć wszystkim, witam bardzo serdecznie na moim kanale <clears throat> Tiger83 z tej strony i słuchajcie, tak jak <clears throat> pokazywałem ten pojazd i omawiałem, że to jest mój debiut na francuskich niszczarkach i tutaj zaraz zobaczymy, która to była bitewka As Pancerny. Grałem na pojazdach ósemką na dziesiątki, także też tutaj tego expa troszeczkę jest więcej. Zrobiłem co mogłem. Nie zwróciłem uwagi, że miałem jeszcze jeden pocisk tutaj walcząc z tym medem, który stał przy domku 9 poziomu. Zrobiłem 4800 uszkodzeń, mamy niecałe 400 po asyście, także 5200 łączonych uszkodzeń.
Na minusie jestem 15 tysięcy, ale to nic tutaj na pojazdach 10 tieru, jak i również odległość, także APCR-ki, których prędkość jest kosmiczna, bo ponad 1300 metrów na sekundę i dodatkowo bardzo dobra penetracja. I mam asa pancernego, słuchajcie, także no kapitalnie. I mam 1938 bazowego doświadczenia. Bitewka trwała 6 minut i 33 sekundy dokładnie. Jestem oczywiście top 1, as pancerny na niszczarce francuskiej ósmego poziomu AMX AC MLE 48. Mam nadzieję, że bitewka się podobała. Zachęcam do zostawienia łapki do góry. Jeśli jesteś nową osobą na kanale, zasubskrybuj kanał, bo naprawdę warto. Link do mego Discorda będzie w opisie. Dziękuję za oglądanie, życzę wszystkim miłego weekendu i do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Cześć! Jeszcze zobaczymy, sorki, bo zapomniałem, zobaczymy jeszcze, w której bitwie as pancerny tutaj wszedł. Już sobie patrzymy. Siódma bitwa, proszę, siódma bitwa. Także można powiedzieć szczęśliwa siódemka i as pancerny. As pancerny na moim debiucie na francuskich niszczarkach. Jest to niszczarka ósmego poziomu AMX AC MLE 48. Siódma bitwa pojazdu i as pancerny. Jeszcze raz bardzo proszę, zostawcie łapkę do góry, napiszcie swój komentarz. Jeśli ktoś jest nowy na kanale i do mnie trafił, zachęcam do zasubskrybowania kanału. Link do mojego Discorda będzie w opisie. Jeszcze raz życzę Wam miłego weekendu. Mam nadzieję, że bitewka się w miarę podobała. I trzymajcie się, do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Cześć.